Dzień dobry, Klaudia Kroczek. Ja zapraszam Państwa na prognozę pogody, ale zanim pogoda, no to jeszcze powiemy sobie, co ja robię w Małopolsce. A dzisiaj od samego rana zapraszam Państwa na Małopolska Tour dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli imprezę dla miłośników rowerów. Dzisiaj już niedługo wszystko się zacznie. Scena za mną jest przygotowywana, rozkładana. Dzisiaj wiele atrakcji, wiele stoisk i pozwólcie Państwo, że ja wymienię te atrakcje, bo spamiętać ich to głowa mała. Dzisiaj wyścigi rowerowe dla najmłodszych, rowerowe show, czyli pokazy akrobacji, Akademia Rowerowa, malowanie buziek, kolorowe bańki, czyli też coś dla dzieciaków. Tor samochodowy zasilano siłą mięśni, zakręcone rowery, refleksomierz, zabawy i konkursy z animatorami. Dzisiaj naprawdę cały dzień będą pojawiały się tutaj przeróżne atrakcje, a na sam koniec koncert gwiazdy wystąpi Baranowski. No, czy zachęciłam? Myślę, że tak. Czy pogoda zachęca? Na razie nie, <laughs> ale spokojnie. Po południu będzie zdecydowanie więcej słońca. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy.